Pojęcie w końcu.
Darmo przywieźli. Darmo.
Lasy Smoleńska.
Walnij jakoś banan przemowę.
Ej, czekaj.
I choć 31 lat na ulicy, w życiu tego nie będę jadł.
Naszej rocznicy. Akurat tej wiekowej chwili, kiedy akurat straciliśmy wielu naszych towarzyszy. Hurra! <laughs> Krzyczymy jednogłośnie! I niszczymy! Możemy rozjebać! <laughs> Tu polewa! Proszę.
Już teraz nic nie wiadomo, o co chodzi.
Nieważne! Możemy jeść, się częstować, to wszystko.
Dawaj kawałek.
Ja skrzydełko.
Ale w którym siedział kurde Kaczyński, kurwa, go zeźrę. Cholera wie, kurde.
Zeżreć chama.
Mogę?
Daj siekierę, no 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 daj. A tu utniesz mi tutaj? Tu, ale nie, nie tu. Jeszcze.
Może drugą stroną.
Pięknie, o to mi chodziło.
Ale zostaw trochę, żeby IPN, dla IPN-u zostało.
Dla niego Kaczyńskiego.
To wezmę to.